Dobra, odpaliłem.
Dobra, to teraz już proszę nie pić, nie zagłuszać, bo to wszystkie będą te szylesty słyszeć.
Jeszcze raz, bo bez obróbki idzie.
Już wszyscy się napili?
Jak bez jakiej obróbki?
Już 10 sekund.
Dobra. Do zamkniętej. I przeprowadzka 2 na 1 z zamkniętej gardy. Zrywamy sobie uchwyt w górę, tak? Podważamy jego rękę. Weź mocniej troszeczkę przytrzymaj, bo jego palce, zobaczcie, one otwierają się w ten sposób, tak? Tu jest przestrzeń, jeżeli pójdę w górę i zerwę, to teraz on mnie może z powrotem złapać. Ja kontroluję tą dłoń, tak? Muszę ją przeprowadzić na drugą stronę i łapię sobie tutaj za materiał. Jego rękę trzymam na dystans, bo jeżeli on jest silny, to będzie zawsze wracał tą ręką, tak? I będzie łapał mnie z powrotem za kołnierz, żebym ja tej ręki już mu nie przeprowadził. Więc po zerwaniu ja chcę jego rękę kontrolować tu. Tak? Teraz mogę go przyciągnąć, obrócić się i złapać pozycję. Tak? To jest najłatwiej zrobić, bo przeciwnik nie ma jak za bardzo zablokować. Ale jeżeli on już jest troszeczkę doświadczony, to będzie łokciem blokował na tej stronie. I mi będzie ciężko tą rękę przesunąć. Dlatego tutaj samym tym ruchem nie dam rady. Muszę położyć stopę na biodro i zadziałać kolanem do środka. Dzięki temu będę mógł się przesunąć pod jego łokciem. Tak? Czyli nie spycham na chama tą nogą, tylko zaczynam wysuwać biodra, wysuwać barki. Biodra, barki i teraz już jego łokieć jest na tej stronie. Teraz mogę się wspinać, tak? Mogę spiąć gardę, mogę się wspinać, złapać go pod pachą. Jeżeli on teraz chce cofnąć łokieć, no, ma problem, bo tutaj ja jestem. Okay? Więc kleję się do jego boku. Jeżeli będę leżał, to mam miejsce, żeby wrócić łokciem. Więc ja chcę przeprowadzić tak, żeby, zobaczcie, tu, hop, żeby jego łokieć poszedł najlepiej w stronę maty i teraz wspinam się na niego. I tutaj też poprawiam i jestem już z jego boku. I teraz mam wybór. Jeżeli nie blokuję wejścia za plecy, to idę sobie na łokieć, na dłoń, wchodzę za plecy. Tak? Tutaj jeżeli tą stopą sobie jestem na zewnątrz, to mogę go nawet przetaczać do dosiadu, bo jeżeli zablokuję jego rękę, tak, i idę dalej w tą stronę, to sobie przetoczę go i wejdę na dosiad. Cofnij. Jeżeli nie mogę do dosiadu, jakiś jest problem, wychodzę nogami, wpinam za plecy. Okay? Ale jak wpinam za plecy, to też cofam się do jego bioder, żeby nie spaść z niego. Jeżeli będę zbyt wysoko, będę z niego spadał. Dlatego muszę wycofać. Dobrze jest złapać go pod pachami i teraz dopiero szukać jakiegoś poddania. Albo nawet go rozciągnąć, tak? Pójść do przodu, rozjechać go troszeczkę i teraz atakować. Więc to jest wejście za plecy.
Oprócz wejścia za plecy mamy możliwość przetaczania, tak, lub atakowania z gardy jakąś dźwignią. Więc sobie zrywam tu. Hop. O, on blokuje łokciem. Ja muszę się przesunąć, łapię i teraz, gdy chcę się wspinać na niego, to czuję, że on mnie blokuje ciałem, tak? Troszeczkę bądź nade mną. O, jeżeli on jest nade mną i ja nie mogę się ruszyć, to idę głową pod niego. Ja nie chcę być ciałem z tej strony. Będzie bardzo trudno go przerzucić na drugą stronę. Dlatego ja chcę nurkować pod niego. Chcę nurkować pod niego i dobrze jest nawet złapać go pod nogę. Tak? To mi pomoże. Hop. I teraz po przetoczeniu nie odklejam się od niego, tylko kontroluję. Tak? Będę mógł atakować tą rękę, albo będę mógł atakować tą rękę. Więc możemy wejść za plecy, możemy przetoczyć, gdy on się kładzie. Czujecie ciężar na klacie i nie możecie się ruszyć dalej. Spróbować przetoczenia. Tak? No i jeszcze mogę spróbować też jakiegoś poddania, gdy przeciwnik, szczególnie gdy on się prostuje, czyli idzie wysoko, tutaj, o tak, idzie wysoko. Ja teraz mogę iść po jego rękę, tak, i go sobie przyblokować. Wyprostuj się jeszcze troszeczkę. O, on jest tutaj wysoko, co nie? I ja teraz mogę wskoczyć i zaatakować albo jedną, albo drugą rękę. Tak? Bo tu mam dźwignię i tu mam dźwignię. Tak? Czasami, jeżeli on wyjmie tą rękę, mogę zaatakować omoplatą, kimurą lub przejść do trójkąta. Więc najczęściej, gdy on będzie mocno głową szedł w górę i będzie trudno i przetoczyć, i wejść za plecy, to wtedy prawdopodobnie będzie łatwiej zaatakować go poddaniem. Tak? I zobaczcie, że tu tak, najczęściej w ten sposób, póki on jeszcze nie zablokuje, można już go naciągnąć i ułożyć się odpowiednio. Tak? On próbuje tutaj, nie wiem, się podnosić czy coś. O, mogę złapać jego rękę. Tak? Blokuję. Ciasno. Hop. Atakuję. Tu i tutaj druga dźwignia. Lecimy.